Gra została opublikowana 1 lutego 2014 i ukazała się w cyklu Rojo Fangames.
A tu jest właśnie ten bug trochę, że ona, jak się stukną dwie postacie, to...
Mhm. Ale wiesz co, to taki bug, ale mi się on nawet trochę podoba, ci powiem.
<laughs> O fuck, fuck.
Shift mamy tutaj oczywiście sprinciocha.
Sprinta.
Mamy...
Pod kontrolę możesz sobie kucnąć.
Tak jak właśnie lubię pod kontrolą. Nie lubię kucać pod C, zawsze muszę to w grach zmieniać. Jakoś tak po prostu tam mam taki układ tej...
Gra ma bardzo niskie wymagania sprzętowe z powodu prostych modeli otoczenia i postaci. Za każdego fraga otrzymujemy punkty doświadczenia, które możemy wymienić na broń. Tryby dostępne w grze to Deathmatch, Team Deathmatch i tryb Paintball, w którym gracze mają równe szanse z powodu dysponowania takim samym uzbrojeniem. W chwili publikacji tego filmu gra jest dostępna w wersji Alpha 4.0, a jej twórcy dalej ją rozwijają.